Takie śmietniczki. No. Zjeżdżalnia. Co to jeszcze? Jakieś krzesło widzieliśmy. Jest krzesełko. No. Jest krzesełko. Się nie da zajrzeć do tego, czy tam coś jest, czy nie ma. Dobra, jest tarnowiec. To jest jednak szkło. To jest takie lekkie, że zwątpiłam i myślałam, że to jest plastik.
I mało tryski, no.
Nie.
O to?
Zresztą jest tak porysowany jak taki plastik. Tego w filmie nie widać, ale to tak w rzeczywistości.
Ale piękne.
No piękne są i to takie wielkie.
Ło.
Na ścianę. Jest kto malował. Piekarska.
Mhm. Piękne, no.
I
Grażyna Słowicka. Takie wielkie, no.
bardzo wielka.
Co piękne jest.
Ta ściana nie jest reprezentatywna.
<laughs> Dobra. Bierzemy? No, tarnowiec świetny.
No i to mi się bardzo podoba.
To ci podoba bardzo. To jest młynek, nie?
Ale nie ma sygnaturki.
Aha, to jest takie całe. Ej, śliczne.
Pojemniczek. Może gdzieś tam dalej.
Nie, nie ma. No.
Chciałam przed chwilą porcelankę. No to mam. Co prawda chciałam taką uszkodzoną do tłuczenia. <laughs>
Nowy projekt artystyczny.
Tak, chcemy się bawić.
A to patrzyłaś ty?
To chyba jest plastik, ale zaraz zobaczę.
Idę zanieść to do auta.
Albo jakieś jedzenia? Czyszczenia? No. Jedzonko. Tylko czy tu nie ma jakiejś moli? O, ale to są w zamknięciu każda poszczególna, więc tu by można było zaryzykować. To, przepraszam, jest przeterminowane? Czy o co tu chodzi? A tak, jest przeterminowane. A ja tam się nie boję przeterminowanego. Jak chodzi o herbatę. Melisa z truskawką. Pojemniczki. Kurczę.
Patrz. Herbatki.
I to nie tanie herbatki.
Przed wirusami. Cena 7,85. Co prawda przeterminowane, ale ja mówię, ja się nie boję. Czy nie wiem, czego by się tu bać. No to się raczej nie przeterminuje. Tam patrzysz?
Gdzie on był dokładnie?
Tu był. Na tym. To zobaczysz na filmiku. A tu patrzysz, co tu jest?
Ja się próbuję.
Jakiś obraz jakby. Coś tu takiego wystaje dziwnego. Ale co to jest? Czy kawałek?
Disney Pixar.
To może mebli, z mebli coś.
Może być. No.
Jakaś oklejone.
Tak, oklejone coś.
Zobaczmy jeszcze do tego worka. O! O! Ty, tu jest zestawik.
<laughs> No i pięknie.
O, ale to tak delikatnie.
Dobra, zmiana rączki.
O, wyszczeskane.
No.
I to tak wygląda, jakby się teraz stało.
No, tu te szklanki to są tłukące się takie po prostu, że o.
Ale takie właśnie
Komplecik. No, to są szkło takie bardzo delikatne.
szkło bardzo delikatne.
Ale widzę różne rodzaje. No, to są te spodeczki, to będą spodeczniki. Tak, no. Niestety, ono się bardzo, bardzo lubi tłuc.
Ale to już jest twardsze.
To jest twardsze. Tam jest dalej ślimaczka, widzę.
W sensie to?
Ta.
No, widać, że są ubytki niestety.
Nie jest mocno, no.
Ładny fason.
A patrzyłaś do środka?
Jeszcze nie.
Czekaj, tak sobie tutaj. No, dobra. No. To położyłem, może ktoś sobie coś z tego można by coś też zrobić.
No my już nie możemy wszystkiego przygarnąć.
No już nie ma, nie ma. Trzeba brać.
No to jest fajne, ale niestety delikatnie są ubytki i to jest takie gabarytowe.
No i duże, gabaritowe, no. Coś jeszcze patrzyłaś tutaj? Co to jest? <laughs> Nagrało się. <laughs> Jest nagrane.
Kamera jest czuć
Ale mocno też się przechane.
wybite mocno.
Ale warto było nagrać, jak leci z tego woda. Fajnie, fajnie.
Taki wypadek.
Tak.
O, potrzaskane też to są jakieś.
Dobra.
O,
Co?
duże jakieś poczaskane.
Poka.
O, jakie wazoniki ma.
Poczekaj.
No.
Uuu.
Mi się moje serce.
No, boli serce. To się to widać coś tutaj, no.
Krwawi serce.
Mhm. To było więcej Włocławka widzę, tam. Włocławek sam. No.
Te. Ładny złomik. No proszę bardzo, kolejne wysypisko śmieci. Klocki. No tymi klockami to by się mogło jeszcze jakieś dziecko pobawić. Ale po co? Po co oddać? Lepiej wyrzucić. Chociaż dobrze, że nie do środka kontenera. O, a tu mamy taki relikt z przeszłości. Niestety rozwalone.
Dosyć mocno, no. Chodź.
Laga sklepowa.
I dałoby radę może.
Jest na jakiejś dziwnej taśmie.
No bo jest tasiemka. Trzeba by taśmę zrobić. Chyba, czy urwane całkowicie.
To są jakieś styki, ale o co tu chodzi?
Może trzeba by to podłączyć po prostu.
Nie mam pojęcia. No.
Tyle chyba.
Jakieś belki leżą. Bo ze stropu.
Tak, wygląda.
I to. A była taka piękna.
Dobry, dobry. Uuu. Dzień dobry.
O, półmycki. Takie współczesne.
No niestety tam są też, ale już.
O, porozrzucane.
No.
Coś szklanego też było.
Było. Ale już nie ma.
Pytanie, gdzie są z innej epoki? <laughs> Chociaż to też są ładne.
Ale pompek na przełomie maja czerwca się nie spodziewałam.
Jezu. No, widać. Remonty, remonty. O.
Ciuchy i remonty.
Tu mamy różne rzeczy. Różne rzeczy wyglądające jak czyszczenie mieszkania. Tu szukamy skarbów. Może coś znajdziemy. A może nie. To się tak... Jakieś dziwne rzeczy. O, tu znowu mamy święta. Patrz.
Widzę, no.
Mamy święta, ale mocno zniszczone. Jakieś święta. Znowu święta, tym razem znicz. Są jakieś dziwne rzeczy. Elektronika. A tu taka ciekawostka. Czeskie? Czyżby?
Czeskie.
Może nawet czechosłowackie. Nie wygląda to na młoda. Mamy Chińczyka.
Chińczyk.
Ale on to był z tym utrudnieniem, że były chyba... Trzeba wrzucić. Tu jest jakiś B?
Właśnie to wszędzie masz B. Wszędzie masz B.
Nie rozumiem.
Ja też nie rozumiem. Może tak, może...
To jest jakiś koralik? A może to w ogóle nie od tego, tylko to jest jakiś koralik.
Może.
I drewniane. Fajne.
Są drewniane? Faktycznie drewniane. Widzę, że brakuje jakichś pojedynczych, ale...
Drewniane, no.
Brakuje nie jednego zielonego, jednego niebieskiego.
No właśnie. Żółte są.
Ale co to jest to? Tu jest jakaś dziurka w ogóle. Tu też jest dziurka, jakby po przeciwnych stronach.
Może to jest jakiś koralik.
Ale tu też masz B wszędzie, widzisz? Że niech nam ktoś to mądrze się wytłumaczy, a my sobie bierzemy je. Fajne są. Tu też masz jakieś, widzisz, A, B, C, D, A, B, C, D.
No może to jakieś ułatwienie, no mogłaś wrzucić B albo nic.
No właśnie nie, bo tam są te.
O, mogłaś to wrzucić i wtedy masz puste.
Ale jest ciężko, żeby wrócić. No patrz, na 3 próby. 3 na 3.
Nie wiem, ale sam ten pojemnik jest bardzo ładny.
A, bo to jest metalowe.
Metalowy, no.
To jest pourwane wprawdzie, ale...
Ale samo to. Dałaś do góry nogami.
Co to się to wydarzyło? Bo nie do góry nogami być, bo tu jest to, tu też było. O, tu jest zapięcie.
Mhm.
O!
A tu pisze, jakby coś magnetyczne miało być. Magnetika.
Nie są zamknięte, uważaj.
O, tu nie ma nic.
Może one mają magnesik z tyłu po prostu i się przesuwają. To by miało sens. Otworzę je teraz. Czekaj, teraz je otworzyć. No to jest magnes jakiś. Tak.
A, one są magnetyczne.
No, <laughs> jak nazwa wskazuje. No to
No dobrze, no. Tak podejrzewam.
fajne. Trzeba tylko dorobić, to mam te dwa.
Co mamy jeszcze? Ale uzupełniony sudoku. Chociaż
Nie, jest uzupełnione, no większości.
jakieś stare krzyżówki. Tu jeszcze coś takiego. Patrz.
Co to?
Widziałeś?
Mhm.
Takie coś. Ciekawe to jest.
Dobra, no.
To trwa. Intensyfikacja. No coś się dotkłam, wiesz, w coś.
Mhm.
Dobra, tu coś jeszcze jest w tym worku? Czyżby? Coś tu było? Tak.
Co to ma taka obraz?
Teraz.
A mi się przekazałaś?
Co?
Mi się przekazałaś?
Nie. Patrzę, co tu jest jeszcze. Tu są puste ramki. Niekompletne. Bez szkiełka. Żeby się nie skaleczyć. Co tu mamy? O.
To jest worki obok, no.
Matka Boska. Jeszcze.
Nie, to już jest samo szkło i fleksa, więc nic nie. I co tam możesz jeszcze wam pokazać?
Misiu.
Tu taki pan sobie jest. Tu tak trochę niestandardowo śmieci. Przy koszu zwykłym. Przy ulicy. Jakieś zabawki. Nie wiem, czy to coś jest ciekawego, czy raczej śmieci, że śmieci.
No. Chyba nie. Chyba jednak śmieci wystarczają. To jest Pokeball, to jest jakaś kula.
Jakaś kula. Ale chyba faktycznie nic ciekawego.
Chyba nic, no ale to nie wiadomo.
No.